Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na koniec miesiąca postanowiłam sobie podrapać wielką krzyżówkę. Dawno jej nie drapałam. Rzadko u mnie na kanale pojawiają się te zdrapki takie drogie, te za 30 zł. Wolę jednak miksy, bo tam większe prawdopodobieństwo, że się coś trafi i zwróci. No a jak taka jedna zdrapka się niestety nie zwraca, to jest problem. Wydrapałam połowę literek, ale na razie żaden wyraz się nie ułożył. Nic tu nie ma, nawet jednego wyrazu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki i zaczynamy. Kolejna literka jest to U. W bonusowych wyrazach nie ma. A tu EMU. Jeden raz. Tu mamy lupę, impuls, udo, lubczyk i chyba wszystko. Kolejna literka O jest w bonusie dwa razy. Tu brakuje N jeszcze i byłby bonusik. Oczko, kartofel, kosa. I patrzę, ale chyba wszystkie wydrapane. Tu mamy nos, dno, smoka, rancho, udo, oko i joga się układa. Pierwszy wyraz mamy, to jeszcze 4. I będzie, co? I by było 60 zł. Mamy L. Nie ma w bonusach. Tu mamy kartofel. Tu jest lednica. Impuls. Karambol. Lubczyk. Pralka. No i nadal jeden wyraz S. Faks. Kos. Kwas. Prymas. Nacisk. Kosa. Patrzymy tu. Tu mamy nos.
Ofensywa, smok, szynka, safari, nasyp. No i co? I nadal jeden wyraz. Teraz mamy Y. Cynk. Y, Y. Prymas. Ryki. Patrzymy tu. Tu jest cyrk. Ofensywa. Szynka. Mamry, lubczyk, nasyp. I nadal nic więcej. Tutaj, o, tu D ominęłam, to mamy drugi wyraz, udo. Teraz I. Literka I. Iga się układa pierwszy. Mamy lednicę, kino, drzwi, safari, familia. No i nadal bez zmian. F, fax, no, N albo K. N albo K. A tu to F, kartofel, F, F, F. Ofensywa, safari. Przedostatnia literka. Mamy E i kebana. Bizet. Układa się drugi wyraz. No, coś mi się słabo drapie. Dwa wyrazy. Tu M brakuje, R, K. No, ciekawe. Bierzemy drugą.
Tutaj to już chyba nic z tego nie wyjdzie. B było, było B, tu ominęłam. No, chwila prawdy. Literka R. Barok. Ha, ha, ha. Mamy. Depresję mamy. Mamy trzeci wyraz. Depresja jest. No ale depresji już nie ma, bo zdrapka wygrana, chociaż się zwróciła. Tak, depresja, Iga i co tu jeszcze było? Bizet. Trzy wyrazy. No to dobrze. To będzie zwrot chociaż. Jeszcze tak patrzę, ale K nie było, N nie było, W nie było, M też nie, H również. Dobra, mamy trzy wyrazy. Sprawdzamy jeszcze tą, ale już tutaj raczej nie ułożę trzech. Mamy trzeci safari. To tutaj zostają trzy wyrazy. W nie było. MKN. No, tutaj trzy wyrazy zostają, ale tu mamy trzy ułożone. Zwrot jest. Sprawdzę kontrolne, chociaż nie pamiętam. Jest CC. Pewnie tak <clears throat> jest, że to CCC oznacza 30 zł. No ale dobrze, jestem zadowolona, że krzyżóweczka się zwróciła. Nie jestem na minusie. Podrapałam sobie dużą krzyżówkę i jestem na zero. Fajnie. Zobaczymy, jak nowy miesiąc się zacznie. Na razie styczeń całkiem spoko. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.